Zobaczymy, co robią nasze kochane dzieci, nie? Bo nie ma ich tutaj z nami na sali. My tutaj sobie, jak to się mówi, urzędujemy, rozmawiamy, omawiamy tematy, a zobaczymy, co robią dzieci. O, proszę Państwa, zobaczcie, co to dzieci robią. Są zajęte, wszystkie siedzą jak na lekcji, przy stole. Powiedzcie dzieci, jak wam się bawi, fajnie?
Fajnie.
Podoba wam się wszystko?
Tak.
I pani wam się podoba?
Tak.
I normalnie bawicie się z nią?
Tak.
Słuchacie się, co wy robicie na morzu, powiedzcie?
Nie.
Powiedzcie do kamery, co robicie?
Malujemy anioły.
To, co widzicie.
Aniołki malujecie? O, jakie piękne aniołki, super!
Dobra, dziękuję.
No super, piękne. No to fajnie.
O, tutaj.
Jak Kinga, co robisz?
Anioł.
Masz ładny pędzelek?
Aniołki?
A jaką masz koronę? Jak to się nazywa zwierzątko? Co masz koronę?
Renifer.
Renifer, brawo.
Super. A ty też malujesz aniołka?
O.
Dobrze. A gdzie twój aniołek jest? To weź go połóż na stoliku.
Mój anioł ma bardzo...
A ty też malujesz, tak?
Tak, ja też maluję.
I co to jest?
Też aniołek.
Też aniołek. No to fajnie, gratuluję. O, już są aniołki.
Wiesz co, możesz
A nie widać?
Zobaczcie, pięknie.
Stań sobie tutaj, bo macie złotą farbę, tak?
Widać?
Pięknie.
Chłopaki jak tutaj robią piękne malunki.
Tu macie złotą farbę, a resztę farby
Chłopaki, powiedzcie.
Bo ja umiem.
chłopaków.
Tymek, co ty robisz, powiedz?
Działa.
No, normalnie jestem pod wrażeniem.
Wiesz,
Super.
Robi wrażenie.
Brawo, brawo, brawo.
Superman. Superman.
To jest bardziej super, nie wiem, Aquaman.
Anioł. Aquaman.
Aquaman bez jo.
A tutaj co robisz?
Brawo.
Nie wiem.
Wojtek, zobacz, tutaj co jest, jakie
Maluję.
Brawo.
ciasta od pani Małgosi. Kto będzie chciał takie piękne, smaczne ciasta, to może u niej zamówić. Z czego pani Małgosiu są te ciasta?
Te ciasta są, proszę bardzo, to jest sernik z brzoskwiniami.
Proszę nam powiedzieć.
Wspaniałe brzoskwini z naszych sadów, u Kaczorowskich z Tolkmicka.
O, super.
To jest najlepsze ciasto numer, zawsze jest numer 1, ciasto słonecznikowe. Najlepsze na świecie.
I to jest sernik, tak?
Nie.
A co?
Tu jest sernik.
Potwierdzam.
Tak?
Najlepsze.
A to?
To jest słonecznikowy.
No, ale...
Ze słonecznika i śmietany.
Śmietany?
I tu jest malinowy bzyk. Tu, proszę Państwa, to jest malinowy bzyk.
Zaraz spróbujemy.
Proszę. Proszę bardzo, kroimy.
To czyli to są maliny i bzyk.
Maliny i bzyk.
A co ten bzyk?
Bzyk to jest takie coś fajnego. Zawsze jest bzyk fajny.
Aha, no właśnie. A może coś pani bliżej powie na temat tego bzyka?
Bzyk. Bo ciachu machu i gotowe. <laughs> I bzyk.
I bzyk, a. Słuchajcie, to kto chce zrobić bzyk, to idzie do pani Małgosi, ona mu piecze ciasto i już ma bzyk.
Kto chce bzyk zrobić? Już mam bzyk.
Tak.
Bardzo dobre.
O, rewelacyjne. Rozpływa się w ustach.
Dziękujemy, życzymy udanej zabawy dalszej.
Dziękuję.